Cześć, z tej strony Osiek. W tym filmiku przeprowadzę Cię od początku do końca. Pokażę Wam etapy w tym filmiku, jeden po drugim, jak ym, odpalić G T A pięć. E, a mianowicie, jak odpalić, to nie zupełnie mi o to chodzi, ale chodzi mi o to, żeby pokazać Wam y, moją przygodę tak jakby z G T A pięć, jak się rozpoczyna. A mianowicie chciałem Wam ym, pokazać w tym filmiku po kolei wszystkie etapy, czyli zamówienie G T A pięć w sklepie, przeszykowanie sobie konsoli, kupienie gry, instalacja gry i granie w tą grę. Te wszystkie etapy pokażę Wam w tym filmiku. Ten filmik będzie taki podzielony na różne etapy po kolei, jak to się wszystko działo, czyli tak jak powiedziałem wcześniej, zakupy i te inne. No i tak właśnie w tym filmiku pokażę, jak to wszystko zaczyna się. Więc tak, dzisiaj byłem w swoim mieście. Jako że na moje miasto jest dość małe i mało rozbudowane, to jest w nim tylko mały taki komputronik i to jest jakby taka duża dystrybucja gier, bo nigdzie indziej nie dostaniemy takiej ilości gier jak w Komputroniku u nas w mieście, bo nie ma innego takiego sklepu lepszego niż Komputronik u nas w mieście. Nie ma żadnych Saturnów, Mediamarktów, mamy tylko Komputronik i w nim dzisiaj przy-, i poszedłem dzisiaj do niego, spytałem się pana, czy będzie dostępne w dniu premiery G T A pięć na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. On zapisał mnie moje dane kontaktowe i że od, od, jak przyjdzie tylko ta gra do sklepu, to odłoży tą grę i y, ja przyjdę ją kupić. Ale jeszcze wcześniej ja sobie musiałem jakoś załatwić kontroler, yy, części w ogóle całą konsolę do tego, żeby jakoś odpalić to G T A. A mianowicie dwa i pół roku temu kupiłem sobie Xboxa trzysta sześćdziesiąt, taki używany Xbox trzysta sześćdziesiąt typu arcade, dobrze wymawiam arcadę, nie wiem, no zresztą nieważne. I jest to biały Xbox. On był bez niczego, po prostu Xbox, sam Xbox, bez żadnych kabli, bez żadnych y, padów, po prostu sam Xbox, same pudło. Y, ale oczywiście mogłem go przetestować, zanim kupiłem i działało, grałem w G T A cztery i chodziło wszystko, śmigało. Także teraz miałem dwa i pół roku stało u mnie na półce i postanowiłem wszystkie do niego części zakupić. No i także dzisiaj sobie zamówiłem grę w Komputroniku, a ja wam pokażę, jak na razie wygląda moje stanowisko z konsolą. Tutaj mamy konsolę. Na razie tu mam kabelek, ten, którym mówiłem wcześniej.
No tutaj mam ten kabel H D M I y, zabezpieczony tymi, żeby się nie zniszczyło nic, tymi czerwonymi zawleczkami, jak dobrze mówię. No. No także tutaj mamy mojego Xboxa. Już się nie mogę doczekać, kiedy zagram w G T A pięć. A zaraz się spotykamy w tym, jak już kupuję sobie G T A pięć. Ja poproszę o moje G T A pięć. Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Do widzenia. Hihi. G T A pięć. Hehe. Cześć, witam was! Już teraz jestem przy un-, un-, unboxingu konsoli. Jezu, kurna, co ja gadam. Gry. Mamy tu G T A pięć, czyli G T A. I teraz rozpakowywujemy. Ale mi się ręce trzęsą. To jest taka epicka gra. Otwieramy. O, znowu pachnie nowością. No. Ła. Ła, co my tu mamy? Płytę. Dwie płyty mamy. Nice. A tu obok mamy tak. Jakąś taką karteczkę. Chyba to jest instrukcja. Tak, instrukcja. O tu. Tutaj mam zakryty klucz na sterowiec. Wow. Nice. I wielka mapa Los Santos. Zaraz tutaj rozpakujemy. Wow, jest naprawdę epicka. Wow. Tu mamy grę. Już nic więcej nie ma. Instrukcja i kod na sterowiec. Wow. No i mój pły-, nóż unboxingowy. A teraz wracamy do instalacji. Yo. Wkładamy płyteczkę i zamykamy. I tu mamy ekranik.
Instalacja oczywiście trochę trwała, więc przyciąłem trochę, żebyście nie musieli oglądać całego. Następnie prosiło mnie o włożenie płyty numer dwa, a potem y, po zainstalowaniu wszystkiego gra się uruchomiła i wczytywała główny wątek fabularny. Przenieśliśmy się już do gry.
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on!
Zaczyna się ta pierwsza misja. Tak właśnie zaczyna się G T A pięć.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up. Listen up.
Jest zima, bardzo atrakcyjnie to wygląda. Naprawdę fajnie się gra w tą grę.
Hurry!
Leave us alone! We didn't do shit. I'm on the scene. I hope he's waiting!
Teraz, kiedy aktualnie nagrywam swój dźwięk do tego materiału, to skończyłem już grę. Naprawdę, gra jest epicka, polecam wam ją, przejdźcie ją sobie. Naprawdę dostarczy wam dużo, dużo rozrywki. Polecam. Feeling strzelania, model jazdy, wszystko jest fantastyczne. Naprawdę, naprawdę warto zagrać. A ja się będę z wami ze-, a ja się będę z wami żegnał. Cześć!
What took you so long?
Shut the fuck up and drive!